Dzień dobry, Schody Lejman. Mamy na zakładzie poskładaną konstrukcję schodów wraz z balustradami, czyli mamy ukończony cały proces technologiczny związany ze ślusarstwem, spawalnictwem w produkcji schodów u nas na zakładzie. Na tym etapie tutaj przygotowujemy nakładki drewniane na pochwyty. Pokażę, w jaki sposób to wygląda, jak to jest osadzane. Nie jest jakaś zwykła listwa przyklejona, przykręcona, tylko po prostu to jest z uwagi na to, że ja pracowałem, jestem z wykształcenia stolarzem, no to w naszym wykonaniu wygląda to tak. Później jest to polakierowane, pobejcowane, polakierowane. Na miejscu jest przyklejany na klej montażowy. Każdy element pochwytu ma wklejone zaślepki, ładnie jest to pozacinane. A tu jeszcze jest reszta balustradek do tych schodów, co robiłem. Tak, a tu mamy. Na schodach są ułożone stopnie, nie tyle co stopnie, ale szablony, które pokazują, jakie fizycznie schody będą miały kształt stopni. Na podstawie tego dopiero wykonujemy stopnie właściwe. Wejdę na górę, frezareczkę. O, widać, jaki piękny zabieg wychodzi. No, jeszcze kilka zbliżeń odnośnie tego mojego marudzenia, jak robić, żeby robić ładne rzeczy, żeby ładnie wyglądało i żeby to było, żeby nie było się czego wstydzić przede wszystkim i żeby klient był zadowolony. No i taki produkt zawsze dostarczamy do klienta w takim właśnie wykonaniu i z taką prezencją. Myślę, że w następnych filmach, na pewno będzie film z montażu tych schodów, ale w następnych filmach będzie pewnie zaprezentowane, myślę, nie, w sumie niekoniecznie od podstaw, bo nie wiem, czy jeżeli ktoś nie potrzebuje, albo bynajmniej jako klient nie ma potrzeby nabywać wiedzy na zasadzie segregacji materiału, bynajmniej jeżeli chodzi o robienie klejonki, płyciny. No, ale raczej już mi się wydaje, że proces wykańczania stopni przed lakierowaniem, nie wiem, czy akurat na tym etapie schodów, raczej mówię w tym komplecie, ale też pewnie z tego zrobimy film, żeby pokazać, jak przebieramy materiał, choćby po to, żeby uzyskać standard i jak u nas wygląda standard stopni. Jak bynajmniej to powinno wyglądać, jeżeli chodzi o kolorystykę, jeżeli chodzi o w ogóle spasowanie schodów, stopni z konstrukcją schodów.
No, ale to już zobaczymy. Zobaczymy, co życie pokaże. No i dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu z serii Produkcja schodów Lejman na zakładzie. A jeszcze dodam, czemu na zakładzie, no bo my się specjalnie nie mamy czym wstydzić, także więc <laughs> filmy dodajemy, no nie. Jakiś tam park maszynowy jest, doświadczenie jest, różnej maści, więc czemu by się nie pochwalić. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie.